Co ten facet, fakt dla mnie akurat bardzo miły, w ogóle jej powiedział? W skrócie coś takiego. Mm, nie masz już nic wspólnego z tą technologią, no chyba że się z nami dogadasz. Kim jest Iwan poza tym, że twoim kochankiem? Pewnie chcesz na wschód sprzedać firmę, ale nie z nami, nie będzie tak łatwo. Chodź na spacer bez świadków, najlepiej nocą, to się dogadamy. Dlaczego nie oddasz firmy za złotówkę? Pierwszy raz bankrutujesz, nie masz doświadczenia. Chcesz zobaczyć swoje laboratorium na śmietniku, chcesz zbierać swoje lasery z chodnika, no to zobaczysz.
Olga dzisiaj jest osobą, która nie ma żadnego znaczenia w temacie tej technologii i tego, co ma Saule. Tak, to prawda. Ale może to odzyskać, współpracując z nami.
No i w ogóle muszę kończyć, bo wyszedłem z koncertu. W, w zasadzie to muszę kończyć, bo wracam do dentysty. Piątek o dwudziestej trzeciej, ale okej. Wracam do rodziny w zasadzie, nie do dentysty, a tak naprawdę to idę na piwo, nara, idę na piwo bez Mentzena.
Szanowni Państwo, ja muszę iść na piwo bez Mentzena.
Uuu, o chuju złoty.